Około godziny 17 runął mur na chodnik ze starego browaru. Zawalił się odcinek ściany o szerokości około 4-5 metrów. Przechodzień zadzwonił na policję, która przysłała patrol, który tu razu zabezpieczył to miejsce zdarzenia. Następnie ściągnięto panią inspektor Powiatowego Nadzoru Budowlanego, straż pożarną, która skuła rumowisko, żeby już się nie waliło. Posprzątali drogę i czekamy teraz na pojazd, który przyjedzie i wygrodzi część ulicy, by można było bezpiecznie przejeżdżać, a miejsce było zabezpieczone.
Czyli w tej chwili już nie grozi nic.
Nie, nie, nie. W tej chwili już nie ma zagrożenia. Od poniedziałku będzie ściągana ekipa właściciela tego browaru, który zacznie rumowisku sprzątać.
Czyli wina leży u właściciela.
No niestety, właściciel ma nakaz rozbiórki tego obiektu, ale do tej pory się tym nie zajął i jak widać, zagrożenie istnieje cały czas.
Normalnie chodziliśmy tutaj. Ja tam chodziłam.
Czyli w zasadzie cudem, że się nikomu nic nie stało, tak?
Tak, tak, dokładnie. Cudem. <laughs> Cudem. Bogu dzięki.
Nie.
Za więcej auto.